Cześć, Piotr z tej strony. Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was omówienie projektu Spark Era. Spark Era to gra typu Massive Multiplayer Online Role Playing Game, czyli w skrócie M M O R P G, autorstwa Firework Games. Akcja tej gry będzie rozgrywała się w przestrzeni kosmicznej, a gracze będą mogli wcielić się w rolę gwiezdnych obywateli różnych ras, a także będą mogli pilotować ponad tysiąc rodzajów statków kosmicznych, eksplorować ponad dwadzieścia tysięcy galaktyk i ponad sto milionów planet. Gracze będą mogli dowolnie dopasowywać składy swoich statków, dołączyć do gildii oraz brać udział w międzygwiezdnych wojnach, aby zdobyć chwałę oraz nagrody sezonowe. Ale zanim przejdę do omówienia tego projektu, na początek nota prawna. Musicie wiedzieć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmie, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, może służyć jedynie w celach edukacyjnych i informacyjnych, a jeżeli ktoś będzie chciał zainwestować w przedstawiony tutaj projekt, powinien zrobić to na podstawie własnej, dogłębnej analizy lub też skorzystać z usług doradcy inwestycyjnego. Dobra, notę prawną mamy za sobą, więc zabieram się za omawianie projektu Spark Era. E, tak jak wspomniałem wcześniej, Spark Era to gra, której akcja będzie rozgrywała się w przestrzeni kosmicznej. Gra bazuje na scenariuszu, e, takim, że po wojnie na Ziemi w celu ratowania gatunku ludzkiego ludzie zawiązali Konfederację Ziemską, która wdrożyła protokół Alfa, czyli międzygwiezdny plan kolonizacji obcych planet. Ale w przestrzeni galaktycznej ludzie nie będą sami i natkną się oni na Omani Zerg, które należą do insektoidów i zamieszkują swoją ojczystą planetę Danatos. I są one bardzo brutalne z natury, żywią się zasobami planety i potrafią podróżować z prędkością milionów lat świetlnych. Ich celem jest osiedlenie się w każdym zakątku wszechświata. W tej przestrzeni y, znajdują się również tytani. Y, jest to wysoko rozwinięta cywilizacja technologiczna o ekstremalnym porządku. Nie mają oni pragnienia dokonywania podbojów, chcą tylko po cichu obserwować cały wszechświat. Jednak kolonizacja dokonywana przez ludzi zbezcześciła ich kod porządku wszechświata, więc postanowili oni zaatakować bezkrytycznie, aby chronić ten porządek. Gra będzie pokazywać prawdziwą przestrzeń międzygwiezdną opartą na obecnie obserwowanym wszechświecie, czyli będzie obejmowała przestrzeń około dziewięćset trzydziestu miliardów lat świetlnych.
W zakresie tego wszechświata gra może ustawić około miliona trzystu tysięcy planet do odkrycia czy też zbadania przez graczy i wśród nich gracze będą mogli kolonizować i uzyskiwać korzyści na pięciuset tysiącach planet, a pięćdziesiąt tysięcy planet będzie miało wizualizację budowy kolonialnej i będzie na nich można rozwijać budowę tych kolonii. Gra będzie zawierała takie elementy jak budowa i modernizacja statku kosmicznego, międzygwiezdny handel, wzbogaconą kolekcję minerałów N F T, bitwę kart N F T, planetarną aukcję, budowę portu gwiezdnego, eksplorację prawdziwej gwiazdy i strategiczną konfrontację w ramach prawa ciemnego lasu. W tym samym czasie, y, w tą grę będzie mogło grać do dwustu tysięcy osób. Będzie to darmowa gra dla wszystkich graczy i aby w nią grać, trzeba będzie posiadać tylko portfel blockchain. Po dołączeniu do gry Spark Era zapewni każdemu graczowi darmowy statek kosmiczny. Każdy gracz będzie miał również zapewnionego wydajnego i sterowalnego satelitę detekcyjnego, który będzie mógł stale skanować otaczającą przestrzeń międzygwiezdną, kiedy gracz będzie online. Jeśli zeskanuje on pustą planetę, którą będzie można skolonizować, to gracz powinien ją najechać i okupować. Ale jeżeli napotka na swojej drodze silniejszego przeciwnika, powinien się wycofać i odejść jak najszybciej. Ponieważ jeżeli dojdzie do bitwy i gracz okaże się zwycięzcą, wtedy zdobędzie zasoby N F T przeciwnika, zajmie tą planetę i uzyska nagrody z tej bitwy. Natomiast jeżeli przegra, to wszystko straci. Pojedynek między graczami będzie brutalny, jednak bitwy pomiędzy gildiami będą jeszcze bardziej okrutne. Rywalizacja w grze będzie się odbywała w systemie sezonowym i każdy sezon będzie trwał od trzech do sześciu miesięcy. Pod koniec sezonu obozy z najwyższą wartością chwały zostaną nagrodzone wysoką nagrodą. Głównymi aktywami w Spark Era będą karty N F T i statki kosmiczne, ponieważ będą one potrzebne we wszystkich działaniach w grze. Spark Era jedynym oficjalnym sposobem na zdobycie zasobów N F T, e, będzie otwarcie skrzyni łupów pozyskanej od międzygwiezdnych handlarzy. Ale także będzie można je kupić na różnych marketplace'ach N F T od innych graczy. Co bardzo ciekawe, będzie można dołączyć do gildii, aby wynajmować aktywa N F T za pośrednictwem smart kontraktów. E, wszystkie aktywa N F T, e, Spark Era będą miały uniwersalne, e, funkcjonowanie i będą mogły zostać wykorzystane w przyszłości w innych grach wyprodukowanych przez Firework Games.
I plan rozwoju tej gry Spark Era będzie się składał z trzech etapów, czy, czy jakby ta gra będzie miała trzy fazy rozwoju i pierwsza z nich to znaczy będzie wersja pierwsza tej Spark Era, tej gry będzie się nazywała Origin i tutaj podają, że czas jej uruchomienia to będzie listopad dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I w wersji pierwszej zostanie wdrożona wczesna koncepcja GameFi, będą dostępne zasoby N F T, losowe wydarzenia w Metaverse i usługi zdecentralizowanych finansów. Gracze będą mogli wykonywać serię akcji w grze takich jak wybieranie obozów, ulepszanie statków kosmicznych i synteza międzygwiezdnych jednostek. Będą mogli również uzyskać token zarządzania fire, zastawiając zasoby N F T. Token fire stanie się najważniejszą walutą obiegową w wersji pierwszej i gra zapewni również taką najwcześniejszą formę bitwy w obozie i podstawy gildii. Cechą wersji pierwszej będzie wolne tempo gry i wysokie roczne dochody, co jest odpowiednie dla entuzjastów tematów międzygwiezdnych i inwestorów w de-, zdecentralizowany ekosystem finansowy, którzy lubią tryb GameFi. Wersja druga Spark Ery będzie się nazywała Legend i tutaj czas jej uruchomienia no to jest koniec czwartego kwartału dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I tutaj w tej wersji zostanie dodana gra z użyciem kolekcjonerskich kart. Zostanie również dodana nowa waluta Quark, tworząc w ten sposób nową walutę gry, czyli będzie to gra z podwójnym systemem tokenów. Rozwinięty zostanie także system sezonów, wprowadzą mechanizm rankingowy i otworzą globalny tryb esportowy. I wersja trzecia tej gry Spark Era będzie się nazywała Eternal Galaxy i czas jej uruchomienia to będzie koniec trzeciego kwartału dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I ta wersja, ta Eternal Galaxy będzie zupełnie nową wersją gry Spark Era i uruchomienie właśnie tej wersji trzeciej będzie oznaczało, że cała seria, ta Metaverse Spark Era zostanie ukończona. Gracze będą mogli swobodnie odkrywać zewnętrzną galaktykę trzy D i wersja trzecia zostanie zintegrowana z wersją pierwszą i wersją drugą, aby utworzyć zunifikowaną wersję gry. Zostanie też otwarty nowy sezon, znaczy system tych sezonów, nowe wydarzenia wszechświata i system Hall of Fame. W świecie tej zewnętrznej galaktyki będziesz mógł być zwykłym górnikiem wydobywającym minerały planety, dowódcą strategicznym, przywódcą gildii lub gwiezdnym myśliwcem lojalnym wobec Imperium. Czyli tak naprawdę będziesz mógł być kimkolwiek zechcesz. Jeżeli chodzi o token gry, to tutaj w Spark Era kluczowym czynnikiem wartości jest system, system nagród pieniężnych, który będzie oparty na dwóch tokenach. Pierwszy z nich to będzie token zarządzania, on będzie się nazywał fire i ten token fire będzie walutą w grze oraz będzie pełnił ważną rolę w zarządzaniu społecznością poprzez DAO. I tokeny fire zostaną uruchomione w tej wersji pierwszej gry Spark Era. Drugi to będzie token użytkowy, on będzie się nazywał Quark i ten token Quark będzie walutą użyteczną w grze i będzie szeroko stosowany w codziennych czynnościach związanych z grami, takich jak handel, aktualizacja zasobów N F T, bitwy w grach, zbieranie zasobów i budowa planet. Dzięki unikalnemu interfejsowi i interakcji za pomocą smart kontraktów gracze będą mogli uczestniczyć w zdecentralizowanym systemie finansowym i będą mogli oni zarabiać tokeny fire, stajkując asety gry w formie tokenów N F T, dostarczając płynność w parze fire do U S D T albo fire do Ethera, i, a, a także na zasadzie farmingu sta-, stejkując tokeny fire oraz U S D T i U S D C. Token fire będzie tokenem deflacyjnym, albowiem będzie skupowany z rynku i spalany. Środki na skup tokenów fire z rynku będą pochodziły z przychodów netto z gry właśnie tej Spark Era, przychody netto z innych gier na, na tej platformie, z wszystkich inwestycji instytucji w tą platformę i z innych przychodów operacyjnych na platformie. Spark Era będzie chciała też udostępnić takie Spark Era Community i to będzie taka otwarta platforma do komunikacji i wszyscy będą mieli szansę przedstawienia swoich pomysłów, które następnie będą omawiane i poddawane pod głosowanie. Do tego celu Spark Era Community będzie stosowała model zarządzania DAO. A także w związku z rosnącą popularnością e-sportu Spark Era chce prowadzić takie internetowe zawody e-sportowe, a później będzie starała się rozwinąć je w globalne wydarzenia. Chcą stworzyć znane na całym świecie wydarzenia e-sportowe gier blockchain, a także chcą stworzyć profesjonalny system globalnej rywalizacji i globalny system transmisji na żywo. I teraz ten token fire, który będzie tym tokenem, który będzie również sprzedawany tutaj w ofercie publicznej, która się zbliża, i maksymalna podaż tokena będzie wynosiła jeden miliard sztuk i podział będzie następujący. Zespół Firework Games otrzyma pięć przecinek trzydzieści jeden procent i będzie to ponad pięćdziesiąt trzy miliony tokenów. One będą miały osiemnastomiesięczną blokadę i co kwartał będzie, po tych osiemnastu miesiącach, co kwartał będzie uwalnianych od dziesięciu do piętnastu procent tokenów. Jak widzicie na, tutaj na nagrody w grze będzie przeznaczona największa pula tych tokenów, czyli aż czterysta siedemdziesiąt milionów, co będzie stanowiło czterdzieści siedem procent wszystkich tokenów. Jeżeli chodzi o tutaj rezerwę, to na rezerwę będzie przeznaczone pięć procent, czyli pięćdziesiąt milionów tokenów. Tutaj w sprzedaży prywatnej zostało sprzedanych jedenaście przecinek sto dwadzieścia pięć procent, czyli trochę ponad sto jedenaście milionów tokenów fire. I jeżeli chodzi o uwalnianie tych tokenów ze sprzedaży prywatnej, no to dziesięć procent tokenów sprzedaży prywatnej zostanie uwolnionych natychmiast po premierze Spark Era, a potem co sześć miesięcy będzie wydawane dwadzieścia procent tokenów i dodatkowo w dwudziestym czwartym miesiącu nastąpi jednorazowe uwolnienie trzydziestu procent tokenów, czyli wszystkie tokeny będą przekazane w ciągu dwudziestu czterech miesięcy. I to też jest ciekawe, że oni podają, że tutaj tokeny zostaną uwolnione czy też przekazane po premierze Spark Era. No i teraz pytanie jest, co autor tutaj miał na myśli, tak? Bo widzimy, że tej gry ma, mają być trzy wersje i teraz pytanie, czy chodziło o wersję pierwszą, drugą czy trzecią. E, także tego nie wiadomo, no bo już ta pierwsza wersja miała być w listopadzie, tak? Czyli generalnie no tak jakby e, powinny być wydane lada chwila, no ale, ale nie ma tego tak dokładnie mm, powiedzianego, także wiecie, wszystko zależy, co oni mieli na myśli. Jeżeli chodzi o eksploatację i budowę platformy, to będzie tutaj ponad sto trzydzieści cztery miliony tokenów. Na fundację dla deweloperów będzie osiemdziesiąt milionów tokenów. Na zapewnienie początkowej płynności na zdecentralizowanych giełdach będzie przeznaczone trzy procent, czyli trzydzieści milionów tokenów. Dla doradców prawie pięćdziesiąt siedem milionów tokenów. I tutaj jeżeli chodzi o doradców, no to pięć procent tokenów zostanie uwolnionych zaraz po uruchomieniu Spark Era, czyli tej gry, a, pozos-, a później pięć do dziesięciu procent będzie wypuszczane co sześć miesięcy, a w trzydziestym szóstym miesiącu będzie jednorazowe uwolnienie dwudziestu procent. I teraz tutaj przechodzimy do tej rundy właśnie, która się zbliża. Na dniach się będzie odbywała. To jest runda Public Sale i tutaj przeznaczone jest jeden procent i dwadzieścia pięć setnych, znaczy jeden i dwadzieścia pięć setnych procenta, czyli dwanaście i pół miliona tokenów tych Fire, i jeżeli chodzi o uwalnianie, to dwadzieścia procent będzie uwolnionych na T G, tak? Zaraz sprawdzę jeszcze, bo to tutaj tak trochę mówię z pamięci. Gdzie tu jest ten public sale? No tak, na T G E, czyli aha, dobra, na T G E, a później dwadzieścia procent co miesiąc. I na call będzie no, tam trochę ponad milion dziewięćset szesnaście tysięcy tokenów Fire. Dobra, teraz się tutaj przełączymy na roadmapę. Zobaczymy, co oni tam, co oni tam tutaj sobie zaplanowali w tym rozwoju. O, już jesteśmy, dobra. I teraz tak, jeżeli chodzi o tutaj o tą roadmapę, no to w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku powstał w ogóle ten, ta firma, czy zespół Firework Games. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ma właśnie być premiera pierwszej wersji gry Spark Era, tej Origin, a w czwartym kwartale ma być premiera drugiej wersji tej gry, czyli Legend, i oni przewidują tutaj, że liczba graczy w Spark Era będzie rosła i osiągnie ponad osiem tysięcy graczy. Jeżeli chodzi o pierwszy, pierwszy i drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no to oni prognozują wzrost liczby graczy online do ponad dwunastu tysięcy i tutaj Firework Games będzie promowało zarządzanie przez społeczność tą, tą, tą grą Spark Era, aby jeszcze bardziej zwiększyć kontrolę nad tą grą. W trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku planują tutaj właśnie mm, przeprowadzić tą premierę trzeciej gry, przepraszam, trzeciej, premierę trzeciej wersji gry Spark Era, czyli tą Eternal Galaxy, i będzie to ostateczna wersja tej gry Spark Era. I prognozują, że liczba graczy tej gry zwiększy się do ponad szesnastu tysięcy graczy. W czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku prognozują wzrost liczby graczy do ponad dwudziestu tysięcy i premierę wersji beta A R K, czyli to będzie chyba kolejna gra mm, tutaj wprowadzana przez właśnie Firework Games. I tutaj czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku już ta właśnie oficjalna wersja tej gry A R K zostanie uruchomiona i połączył całą ekonomię we wszechświecie Sparkera. Rozpoczną pracę nad grą Gladiator, która będzie podobna do The King of Fighters i powstanie fundacja Firework Developers. Trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, tam ma się odbyć właśnie premiera oficjalnej tej wersji tej gry Gladiator. Powstanie Firework Workshop i Navigators Plan będzie obsługiwał produkcję, produkcję gier niezależnych oraz muzyków i animatorów. I jeżeli chodzi o czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to Fireworks Game ustanowi niezależny plan wsparcia, aby mieć więcej producentów na swojej platformie, no i będzie ulepszał i rozszerzał Firework Universe. I w dwa tysiące dwudziestym piątym roku no, planują, że będą się ciągle rozwijać i rozpoczną taki bridge plan, który będzie miał na celu połączy-, połączenie tradycyjnego rynku gier i rynku gier blockchain. Dobra, teraz już widzimy, jak to było, co oni tutaj planują zrobić, a teraz sobie przeskoczymy do zespołu, żeby zobaczyć, kto tutaj będzie pracował nad tą całą grą. Zespół tutaj podają, że mają siedzibę w Hongkongu i zespół składa się z osób z Hongkongu, Singapuru, Szanghaju, Ameryki i Japonii. I od dwa tysiące dziesiątego roku zespół ten był zaangażowany w rozwój gier. Przez ponad dziesięć lat pracowali w czołowych międzynarodowych firmach zajmujących się grami, takimi jak Blizzard Entertainment, Riot Games, Tencent Games i Epic Games oraz byli zaangażowani w opracowanie ponad dziesięciu gier, tym potrójne A, takich jak EVE Online, StarCraft, League of Legends czy League of Legends, Ring of Elysium i Naraka Blade Point. Jeżeli chodzi tutaj o skład tego głównego zespołu, to prezesem jest Radesz i jest to były menedżer wyższego szczebla w międzynarodowych funduszach hedgingowych. Jest on inwestorem w kryptowaluty i ekspertem inwestycji w DeFi. Aktywnie współpracował z Polygon, Coinbase, CoinMarketCap i CoinGecko i wciąż utrzymuje dobre relacje biznesowe z tymi podmiotami.
Dyrektorem do spraw technicznych jest James Hu. Jest on absolwentem Uniwersytetu Zhejiang, ekspert z ponad dziesięcioletnim doświadczeniem w branży I T i wcześniej pracował w Huawei i NetEase Games. W dwa tysiące szesnastym roku wszedł w technologię blockchain i uczestniczył w rozwoju wielu zdecentralizowanych aplikacji do gier, tak zwanych Game dApps. Kolejnym tutaj członkiem zespołu jest James Zhao. Jest on dyrektorem do spraw bezpieczeństwa. Ukończył University, University of Cambridge i Massachusetts Institute of Technology. Był on traderem instrumentów, traderem, przepraszam, traderem instrumentów pochodnych w Citadel i właśnie ta firma Citadel Securities zarządza ponad dwudziestoma pięcioma miliardami dolarów i jest jednym z największych funduszy hedgingowych na świecie. Kolejną osobą jest Jurion i Jurion jest dyrektorem artystycznym. Ukończył on Chińską Akademię Sztuki, ma ponad dziesięć lat doświadczenia w tworzeniu gier i ponad dziesięć lat doświadczenia w produkcji gier właśnie tej takich potrójnej A A. Brał udział w takich projektach jak właśnie ten League of Legends, Legends, Eve Online, Metro Exodus, FIFA Online cztery, Frostpunk czy Diablo Immortal i tym podobne. Tutaj jest chyba dwóch konsultantów, nie, więcej, zaraz zobaczymy. Tak, pierwszym z nich jest Charles Lecoq i on jest tym dyrektorem do spraw strategii dla Noikind H K. Jest ekspertem w dziedzinie obrotu instrumentami pochodnymi na akcję i pracował jako dyrektor wykonawczy i dyrektor w H S B C i Societe Generale. I tak, to są banki takie znane. I tutaj Noikind to największy węzeł blockchain, który wdrożył platformę w Japonii i obsługuje ponad sześć tysięcy nodów. Kolejną osobą jest Yao, to jest dyrektor artystyczny i on ukończył Chińską Akademię Sztuki, pracował w Blizzard Entertainment i NetEase Games i brał udział w projektowaniu artystycznym wielu gier takich jak StarCraft dwa, Diablo Immortal, FIFA Online cztery i jest również twórcą grafiki N F, N F T.
Dobra, to tutaj o tym w sumie to wszystko, co miałem do przekazania o tym projekcie i o tej grze. A teraz powiem Wam, jak udział wziąć, jak wziąć udział w rundzie publicznej sprzedaży tokenów tego projektu. I mm, ta runda publiczna, o której ja Wam powiem, będzie się odbywała na platformie Synapse Network, ale mm, będzie ona też dostępna dla każdego. Yy, znaczy w sensie takim, że będzie można wziąć udział w konkursie Gleam i w tym konkursie będzie mógł wziąć udział każdy. Yy, I ja Wam link zamieszczę do tego, do tego konkursu w opisie filmu. I tutaj wylosowanych z tego konkursu zostanie stu zwycięzców i każdy otrzyma alokację w wysokości stu dolarów. Jeżeli chodzi o mm, tą rundę sprzedaży publicznej dla osób, które stejkują tokeny S N P na platformie Synapse Network, no to one będą mogły wyrazić chęć udziału wzięcia w tej ofercie od godziny dziesiątej w dniu dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do godziny dziesiątej w dniu trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli na wyrażenie tej chęci udziału będą miały czterdzieści osiem godzin. W dniu pierwszego grudnia o godzinie dwudziestej będą opublikowani, znaczy będą opublikowane listy tych zwycięzców konkursu Gleam. Będzie też opublikowana wielkość alokacji dla stejkujących S N P oraz zwycięzcy konkursu Gleam będą mogli rozpocząć przejście procedury K Y C niezbędne do wzięcia udziału właśnie w tej ofercie publicznej sprzedaży. Sama jakby ta oferta, czy sprzedaż właśnie w tej ofercie publicznej będzie trwała od godziny dziesiątej rano w dniu trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do godziny dziesiątej w dniu czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Także wszystkie osoby, które wcześniej wyraziły chęć wzięcia udziału w tej ofercie lub też właśnie wygrały w tym konkursie Gleam, będą miały na wzięcie udziału w tej ofercie dwadzieścia cztery godziny. Także tu nie trzeba się spieszyć, nie ma tej zasady kto pierwszy, ten, ten lepszy. W ciągu dwudziestu czterech godzin wybrać sobie odpowiedni tam chwilę na dokonanie tego zakupu, no i można mm, dokonać tego zakupu. A od godziny dziesiątej rano w dniu piątego grudnia będzie następował zwrot nadpłat z oferty publicznej, bo oprócz tego, że ma się tą gwarantowaną alokację, to można dokonać nadpłaty i jeżeli jakaś osoba, która będzie miała alokację, nie dokona zakupu, no wtedy te tokeny, które zostaną niezakupione, zostaną właśnie rozdzielone wśród osób, które dokonały tej nadpłaty. Jeżeli chodzi o tych, o osoby, które powiedzmy nie stejkują jeszcze tokenów S N P, a chciałyby właśnie też uzyskać gwarantowaną alokację w tym projekcie, no to tutaj podstawową Podstawowym takim warunkiem jest zastejkowanie tysiąca tokenów S N P na platformie Synapse Network. Ja Wam też link do tej platformy zamieszczę w opisie filmiku i przejście następnie procedury K Y C. Oczywiście ta, mm, te zastejkowanie tej minimalnej i wymaganej ilości, czyli tysiąca tokenów S N P, no to będzie się miało bardzo małą tą gwarantowaną alokację, ale każde dwieście tokenów więcej, e, zastejkowanych daje dodatkowy jeden punkt alokacji, bo za te, e, tysiąc tokenów, e, jeżeli ktoś zastejkuje, to będzie miał pięć punktów alokacji i każde dwieście tokenów zastejkowanych, e, zastejkowanych więcej dają dodatkowy jeden punkt, tak? Czyli powiedzmy, że jeżeli ktoś stejkuje minimalnie tysiąc tokenów, no to ma pięć punktów. Jeżeli, y, zastejkuje tysiąc czterysta, to będzie miał, em, siedem punktów tych alokacji. Jeżeli zastejkuje na przykład, e, dwa tysiące, no to będzie miał dziesięć punktów, no i tak dalej, tak? To już możecie sobie policzyć. Każdy, każde dodatkowe dwieście tokenów ponad, em, te tysiąc zwiększa, em, ten, y, o, o jeden punkt, jeden punkt alokacji dodaje, tak? Także to sobie przeliczcie, tak to wygląda i generalnie, e, no to wszystko, co miałem do powiedzenia, także, e, dziękuję za wysłuchanie tego materiału i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, cześć!